Zacznijmy więc. Ustawiamy pierwszy róg, czyli na przykład tutaj. Pyk. Schemat, jeśli... Siemanko, z tej strony Varter i mam dzisiaj dla was mod Schematica. Czy lubisz budować? Pewnie tak, <laughs> bo inaczej byś nie sięgnął do tego modu. Ale czy czasami nie masz takiego wrażenia, że chcesz coś gdzieś przenieść na inny serwer, na inny zapis single i jest to ciężkie po prostu odwzorować to? Ten mod jest dla ciebie. Mod, który ułatwia nam budowanie, a raczej rebudowanie tego, co już stworzyliśmy, bądź to, co stworzyli inni i podesłali nam specjalnie do tego schemat. Do zaprezentowania modyfikacji przygotowałem szybko domek z dirtu i wieżę. Nie, użyję domka z dirtu. Jest dużo lepszy. Trzy klawisze do odczytywania schematów, do ich zapisywania i edycji. Zacznijmy. Ustawiamy pierwszy róg. Na przykład tutaj. Po czym udajemy się na przeciwną stronę i na wysokość wybranego obiektu. Ustawiamy drugi. Możemy włączyć nasze obramowanie, byśmy wiedzieli, czy dobrze wszystko zaznaczyliśmy. Po czym dajemy nazwę naszemu superprojektowi i zapisujemy go. Chwilę potem, gdzieś dalej, na innym serwerze bądź na innym zapisie single, możemy po prostu nasz dom wczytać. Ukaże nam się nasz dom duch, że to tak powiem. Miła kolorystyka. Niebieski to miejsce, gdzie jest pusto i powinniśmy wsadzić dany klocek. Czerwony znajduje się zły klocek. Edycja, czyli tak. Po pierwsze, możemy zobaczyć, ile jakich materiałów potrzebujemy, co przydaje się także na przykład w obliczeniu materiałów, które są potrzebne, czy które zużyliśmy do stworzenia danego projektu. Schemat możemy przenosić w każdą stronę, jak tylko nam się podoba, o daną liczbę kwadracików. Możemy go schować, po czym pokazać, odwrócić, przenieść do nas. Klocek fioletowy to miejsce, gdzie na naszym projekcie było powietrze, a teraz znajduje się jakiś przypadkowy klocek. Po wstawieniu odpowiedniego klocka pojawia się normalna tekstura bez żadnego Okolorowania. Bardzo fajny. Pomyliłeś materiał? Nie martw się. Schemat zasygnalizuje Ci to pomarańczowym kolorem. Być może zrozumiesz wtedy, że to nawet wygląda lepiej. O, nie w tę stronę. To samo, kolor pomarańczowy. Schemat jest włączony praktycznie cały czas. Czyli w każdej chwili możemy go schować, iść gdzieś dalej, po czym wrócić, pokazać go i on będzie w tym samym miejscu. Jeśli wyjdziemy z zapisu bądź serwera multi, schemat się zresetuje i będziemy musieli go ustawić tak, by pasował do tego, co już zbudowaliśmy. Więc po prostu zebrać materiały i zbudować. Tak jest najlepiej. Tak jak mówiłem, nasz projekt możemy wczytać na serwerze multiplayer. Działa on tak samo. Czyli po wstawieniu klocka on się ładnie pokazuje, okolorowanie znika. Ale jak każda dobra, fajna aplikacja, są jakieś błędy. A więc tak, pierwszy i chyba jedyny, który dostrzegłem i który mi przeszkadza w ogóle. Trochę lekko denerwuje. A więc na serwerze, tak jak mówiłem, tak jak na singlu, możemy sobie odejść, wrócić, schemat schować, przejść gdzieś tam, wrócić, schemat pokazać i gitara. Klocek stawiamy, wszystko działa. Jednakże, jeśli tepniemy się gdzieś przy pomocy teleportera i wrócimy tu, schemat jest tak jak był, tak jak stoi, tak stał. Jednakże klocek postawiony zbuguje nam się i kolorek nam po prostu nie zniknie. Niestety. Taki błąd. Sprawdzone. Schowanie i pokazanie schematu nic nie daje. Jedynym wyjściem jest przelogowanie się, wczytanie naszego kochanego projektu przy pomocy edycji projektu. Ustawienie go w odpowiednim miejscu i dalsze budowanie. Dzięki za uwagę, już wkrótce kolejne mody. Do zobaczyska.